Po jakimś czasie nic nie robienia załatwiłem sobie pracę w prywatnej firmie. Była to taksówka bagażowa. Razem z jej właścicielem rozwoziliśmy po całym województwie pralki automatyczne, lodówki, zamrażarki i tym podobne. Były to wówczas towary, których kupno w normalny sposób graniczyło z cudem. Były wtedy realizowane systemy przedpłat. Wpłacało się równowartość i czekało na swoją kolej. Kiedy przychodził czas na któregoś szczęśliwca, my zawoziliśmy mu upragnioną rzecz. Była to dobrze płatna praca, chociażby z tego powodu, że mając dostęp do deficytowych towarów, handlowaliśmy nimi na lewo i prawo, począwszy od kierownika sklepu, a skończywszy na sprzątaczkach. Normalnie w sklepie polski polar kosztował 10 500 zł, a my braliśmy za niego podwójną cenę. Klientów mieliśmy tyle, że nie byliśmy w stanie zaspokoić wszystkich. Właściciel trochę się bał, bo był to środek stanu wojennego, ale skrzynka piwa i parę butelek wożonych na pace zawsze zapewniało nam bezpieczeństwo. Oczywiście w takim interesie nie obyło się bez alkoholu, choć właściciel sam nie pił. Mnie też zabraniał, ale cóż mi mógł zrobić? Ponieważ ciągle po wypiciu paru głębszych szukałem wrażeń i okazji do jakiejś bójki, wymyśliłem, że może to nadmiar energii sprawia mi te kłopoty. Postanowiłem pójść do pracy w kopalni. Zatrudniłem się w kopalni Siemianowice jako pomoc dołowa. Moja praca polegała na tym, że musiałem donieść do przodka elementy obudowy górniczej i wykonywać wszystkie inne niefachowe pracy. To nie był szczyt moich marzeń, ale praca mi się podobała. Mogłem tam spalić nadmiar energii. Panowała tam też fajna, choć często rubaszna atmosfera. Powoli zapomniałem o więzieniu, choć czasem ktoś życzliwy przypomniał o tym, szczególnie moim nowym znajomym. Po którejś szychcie w domu czekało na mnie pismo z sądu. Sąd rejonowy w Katowicach, Wydział do Spraw Wykonania Orzeczeń Karnych zarządza wykonanie kary pozbawienia wolności i nakazuje zgłosić się do aresztu tymczasowego w Mysłowicach. Po prostu odwieszono mi karę warunkowo zawieszoną. Drugi wyrok, który dostałem jako recydywista, musiał to spowodować. Szkoda, że po takim czasie. Na drugi dzień już nie poszedłem do pracy. Pomyślałem znowu o Bogu. Czemu tak się stało? Czy jesteś po to, aby patrzeć, jak człowiek coś sobie zbuduje, taki domek z kart i kiedy już go ma, przychodzisz, by go zdmuchnąć? Nie umiałem się z tym pogodzić. Miałem dość życia. Chodziłem nabuzowany. Bałem się, że zrobię coś strasznego.
Któregoś popołudnia spakowałem się i pojechałem do aresztu. Ponieważ zgłosiłem się dobrowolnie do odbycia kary, zakwalifikowano mnie do podgrupy M2 i pojechałem do ośrodka pracy w Jastrzębiu-Zdroju. Tam przebrano mnie w robocze ubranie i w buty gumowe. Jako jedyny otrzymałem cywilne gumiaki, które jakimś cudem znalazły się w więziennym magazynie. Były to gumiaki żywcem wzięte z mojej wizji. W nich też po niespełna 3 miesiącach uciekłem z miejsca pracy skazanych w Cieszynie. Co dziwne, dopiero wtedy, gdy uciekłem, uświadomiłem sobie, co oznaczała wizja i zobaczyłem sens wszystkich zawartych w niej szczegółów. Zakład karny w Jastrzębiu-Zdroju był właściwie jednym wielkim obozem pracy. Mieściło się tam w tym czasie około 2,5 tysiąca skazanych. Prawie wszyscy pracowali. Wtedy za odmowę pracy dostawało się 3 miesiące izolatek, a czasem nawet pół roku. Co rano grupa za grupą wychodziły przez więzienną bramę, by pracować w różnych miejscach. Najczęściej były to torówy, praca na torach kolejowych, ciężka i nużąca. Pilnowali nas uzbrojeni klawisze, jeden lub dwóch. Mówiło się o nich jedna lub dwie lufy. Nasze ubrania były skromne, zbyt skromne. Tam nabawiłem się choroby zatok, która dokuczała mi przez wiele lat. Przyjechałem tam w zimie i od razu poszedłem do pracy. Najpierw na grupę bezkonwojową. Budowaliśmy osiedle w Żorach. Później, po kilkukrotnym pobycie na oddziale dyscyplinarnym, nie potrafiłem utrzymać na wodzy swojego temperamentu. Przeniesiono mnie pod lufę. Ucieczka nie była trudna. Pracowaliśmy przy budowie szpitala w Cieszynie. Wprawdzie szpital był ogrodzony, ale niskim, raczej ozdobnym płotkiem. Wykorzystałem nieuwagę klawisza. Przeskoczyłem płot i pobiegłem w dół ulicą. Nikt mnie nie gonił.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.